No hej, witam was w kolejnym odcinku serii Gramy przy piwku Pokemon Crystal i dzisiaj zaczniemy może od e, Battle Tower, czymkolwiek to jest. Mm, cześć laska. Mm, liczyłem, że mi powie coś ciekawego, ale niestety nic z tego. Dobra, ci mi mówią, że w Battle Tower jest dużo silnych trenerów, ale generalnie powinien sobie dać radę. No dobra, no to skoro tak mnie pocieszają, no to się tam udajemy. Idziemy do tego Battle Tower i spróbujemy się zmierzyć z kimś. Siemasz. Aha, tylko trzy Pokemony mogę mieć ze sobą. Okej. Eee, to na pewno zostaje Magnemite, bo ma najniższy poziom. I może Butterfree. No i dobra, i zobaczymy co teraz. Siema. Tak. Spoko, może się gra zapisać, nie widzę problemu. Cieszę się bardzo. Dziesiąty, o, ho, ho, ho. Może najpierw zacznijmy od level dziesiątego. Aha, że moja ekipa, prawda, przekracza ten poziom, to może dziesięć? Nie, muszę walczyć z levelami trzydziestymi. No dobra, zobaczymy. Pewnie dostanę taki łomot, że aż mi się przykro zrobi. No dobra. Siemasz. Łomot będzie straszliwy, bo ja dopiero, no nie... Nie przeskoczyłem za bardzo do tego, nie dobiłem do trzydziestego poziomu. O, Tentacruel. To jest Pokémon wodny, więc przy odrobinie szczęścia Weepinbell powinien sobie radę dać. Wow, jednak nie. No nie, no to w takiej sytuacji to ja to w ogóle nie poszaleję. No nie, to on mnie rozniesie. Okej, to był kiepski pomysł najwyraźniej.
Mhm. To był kiepski pomysł. Czyli najpewniej będę musiał sobie stworzyć sam jakąś drużynę i tylko właśnie mm, na, mającą na celu przebycie tego wszystkiego. Eee, I wtedy będę mógł tu walczyć, bo widzę, że inaczej będzie ciężko tu cokolwiek zawojować. Mm. No, wątpię, żeby surf wodnemu Pokemonowi zaszkodził. Wprawdzie jest to bardzo silny atak, ale... Ale nie sądzę, żeby mu coś... No właśnie, not very effective. Mm, no co, Rage? Czarno to widzę, szczerze powiedziawszy, więc chyba sobie odpuszczę. Jak będę miał już e, tak wysoki progres w grze, po prostu zajmę się mm, zajmę się już e, tym, prawda, takimi pierdołami, o, takimi drob-, drobnostkami w grze, jak tam, no właśnie. E, na przykład połapię Pokemony dziesiątego poziomu, czy tam dobiję do dziesiątego i będę kombinował, jak tam pokonać tych iluś pod rząd. No, dziękuję bardzo. Miło było. Mhm, miło było. Uleczyli mi chociaż? Uleczyli. Dobra, to podejmuję swoje Pokemony i idę do latarni morskiej, bo tutaj najwyraźniej sobie nie radzą. E, dobra, moje Pokemony Magnemite jest. I Butterfree. No właśnie, czy... No nie, z tego sobie nie ewoluuje, a szkoda. Chciałbym mieć Pokemona, który ewoluuje, żeby mieć satysfakcję z jego rozwoju, więc... Hmm. No zobaczymy, kogo mi się uda dorwać. Na razie idziemy do latarni morskiej. Okej, no i co my tu mamy? Na razie mamy prostą drogę. Cześć babciu. No dobra. No i jest. A ty co, nie chcesz walczyć? Dobra. Eee, kto jest pierwszy? Mam nadzieję, że Weepinbell. Tak. Jako Pokémon roślinny powinien tutaj... Podejrzewam, że będzie w latarni morskiej większość marynarzy mających Pokémony wodne. O, albo i nie. Ten dziadzia nie wygląda na marynarza.
No właśnie, Gentleman Alfred. <laughs> Okej. Okay. Alfredzie, hmm. No jest mi bardzo przykro z tego powodu. Ale mamy dzień i twoja sowa idzie spać. No i wiesz, rozumiesz, tak? Myślę, że dwa razy uda mi się go udziabać. No, nie jest źle. No i ciach. No i tyle, jeśli chodzi o Noctoula. Dziękuję, sześćset expa. Ładnie. Nawet bardzo. No niestety, niestety Alfred, musisz się zająć czymś yy, innym. Tu mamy kolejnego chętnego. Tym razem to jest chyba marynarz. No to całkiem dobrze. Na marynarzy mam niezłego Weepinbella. Okej, Poliwag, no ale na osiemnastym poziomie, no nie jest to godny mnie przeciwnik. No właśnie, ale to nic. Za, z, tak, na takich sucharach całkiem dobrze się expi, o, ale o, Poliwhirl. No, Poliwhirl jest nieco groźniejszy, zdaje się, to jest wodny i walczący chyba w jednym, ale tak naprawdę żadna różnica, jak widać. Pięknie, pięćset expa. No, Weepinbella tutaj całkiem nieźle wyleweluje, podejrzewam. Dość wysoko. Mm, no siema. Ale szczerze powiedziawszy to dobrze, bo dlaczego nie, nie, nie miałbym go akurat levelować tutaj? Aha. Kolega używa Pokemonów latających. Co było dobre na latających? Kogo ja wtedy używałem? Co? Pokonała? Kim ja walczyłem, kurczę, z Falknerem? Nie pamiętam, ale to nic. Użyjemy trochę e, tego kolegi. Myślę, że będzie dość odporny na jego na ataki P J'a. O właśnie. Bardzo mnie to cieszy. Jest szansa, żeby go całkiem nieźle podlewelować.
A, zapomniałem, że przecież, e, Pokemony elektryczne są całkiem dobre na, na lat-, e, na wodne, więc w sumie oprócz Weepinbella mógłbym levelować tutaj Magnemite'a, płyn-, płynąc po wodzie. Wprawdzie nie jestem pewien, jakby mi to poszło, ze względu na to, że te Pokemony wodne będą tutaj dość, o dość wysokich levelach, ale przy odrobinie szczęścia Magnemite powinien sobie dać radę. Kolejny P J, nie zmieniamy Pokemona, niech zostaje. E, zobaczymy tylko jakieś inne tutaj triki. Aha, ale cała reszta jest normal. E, czyli lecimy Thundershockiem, który jest, y, atakiem jedynym elektrycznym, dość takim w miarę silnym, jak widać. Może dupy nie urywa, ale na Pokemony tego, o tym levelu wystarcza w zupełności. Nie zmieniamy nic i atakujemy dalej. Kolejny Thundershock. Kolejny P J. Niedługo Magnemite'a będę musiał trochę po-, pod-, podleczyć, bo, bo nie chciałbym, żeby mi padł w, w środku walki. Z drugiej strony może uda mi się wytrwać do końca nim, chociaż sam nie wiem. Mm, zresztą się zobaczy. Okej. Dobra, no i kolejny P J. Bardzo monotematyczny kolega widzę. Same P J i to na levelach nierewelacyjnych, szczerze powiedziawszy. No i dobranoc. Następny proszę. No i prawie level wpadł. No chyba że ten ma jakiś wyższy level, to może nawet level wpadnie. piętnasty niestety, czyli level nie wpadnie. Ale to nic nie szkodzi. Magnemite jednak trochę sobie podlevelował. Okej, pięknie. Dziękuję, było bardzo miło. Na razie. Co tam, Gina? O! Gina chce mi coś dać. Droga trzydzieści cztery. Mm, zerknijmy, gdzie jest droga trzydzieści cztery. Gina potrafi dać całkiem fajne rzeczy, więc chętnie bym się tam wrócił, ale to jest kawał drogi. Aż za Goldenrod. Mm, nie, na razie nie będziemy tam wracać.
Niedługo powinienem mieć skill, który pozwoli mi, że tak powiem, troszeczkę sobie drogi skracać, więc e, wtedy będziemy o to, wa- o to walczyć, żeby pozbierać te wszystkie pierdoły, które ludzie chcą mi dać. Mhm. Preston. No dobra, Preston, co masz ciekawego? Growlithe. No to to jest oczywiście Pokémon ognisty, więc pierwsze co robimy, to zmieniamy Pokemona na wodnego, żeby czasem mocnego wpierdolu nie dostać. Croconaw ma póki co najwyższy level. dwudziesty ósmy, może... Hmm. No zobaczymy, nie wiem, przy którym on ewoluuje, czy przy trzydziestym drugim, czy przy trzydziestym szóstym. Eee, mógłbym już tak się troszeczkę go podlevelować, żeby już ewoluował, ale jeżeli to jest trzydziesty szósty, to trochę mi to zejdzie. Więc po prostu póki co resztę drużyny postaram się podciągnąć do jego poziomu. Tak, żeby później już na spokojnie je dobijać do poziomu, w którym wszystkie Pokemony ewoluują. Weepinbell ewoluuje tylko jeżeli mu dam jakiś kamyk ewolucji czy coś, no więc będę musiał najpierw go zdobyć, ale jego może mi dać Gina, więc przy odrobinie szczęścia, kto wie, może dostanę wkrótce. Eee, dzień dobry. Mhm. Co ma pani ciekawego? Co? Mm, Marill. Marill jest Pokemonem wodnym, a nie wiem, ogon by też mógł sugerować, że też trochę elektrycznym, ale na tym, na ten temat nic mi nie wiadomo. Ale na wodne jest oczywiście Pokemon roślinny całkiem skuteczny. No niech to diabli używa rollouta. Mm, normalnie rollouta bym się bał, ale no przy takim poziomie życia już nie miał szansy mi zagrozić. Dziękuję bardzo. Um, co ja tu mogę? A, tu mogę zejść w dół. Um, tu mamy kolejnego buca. Um, co tam masz pan ciekawego? No, mm, dwa Pokemony. Krabby, czyli Pokemon wodny. Też się tego wcale nie boją. Używamy Vine Whipa. I myślę, że w tym momencie Weepinbell dogania e, Croconała. Tak jest, dogania Croconała w levelu. E, co ma kolega jeszcze? Krabiego kolejnego. No to zmieniamy Pokemona na Magnemite'a, żeby sobie w spokoju podlevelował.
Hmm. Krabby ma level dwudziesty, więc jest dość wysoki i może nie paść na strzała, nawet na pewno nie padnie na strzała. Zobaczymy jak tutaj... Oj, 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 oj. Ledwo, ledwo przeżył. Eee, teraz zdecydowanie muszę go podleczyć, bo mógłbym zaryzykować wprawdzie i liczyć, że Magnemite zaatakuje pierwszy, ale gdyby tak nie było, to by był, no, sz-, sz-, szkoda Pokemona. Okej. No i co teraz? Bubble Beam, no troszeczkę zjada życia, ale się tego nie boimy. Kolejny Thunder Shock. Ten Bubble Beam nie powinien, nie powinien zabić Magnemite'a, no chyba że crit akurat siądzie. No ale nie siadł bardzo dobrze. No i Thunder Shock zabija Krabiego i Magnemite z pewnością dostanie całkiem sporo expa. No pięćset prawie. No całkiem ładnie, muszę powiedzieć. Pół levela wpadło. Jest w porządku. Mm, zmieniamy kolejność Pokemonów. Ciach. I co teraz? E, właśnie. Mm, trzeba podleczyć oczywiście. Po coś mam tyle tych, e, miksturek, super potków. Trochę to jest marnotrawstwo, no niestety. Le-, może wyleczyć pięćdziesiąt, leczę dwadzieścia siedem, no ale nic nie mogę na to poradzić, prawdę powiedziawszy. Eee, siema. Pokemony robaki. No to na robaki co było dobre? Tak, nie, Boże, latające. Oczywiście, e, do-, dobry będzie Pokemon elektryczny i metalowy, czyli idealnie będzie mógł Magnemite poszaleć. Mm, no to Thundershockiem. No to niewiele działa, prawdę powiedziawszy, n-, nawet z krytykiem. No i zobaczymy, co Magnemite zawojuje Thundershockiem. No, sparaliżowany ptaszek spadł z nieba. Możemy walczyć dalej. Myślę, że zostawię sobie Magnemite'a w tym momencie, bo sobie radzi całkiem zgrabnie. Mm, no i co? I kolejny Thundershock będzie. A tu widzę kolejny Fury Attack. No najwyraźniej się kolega nie nauczył, że to niewiele daje. A mi w to graj.
No i super effective. I teraz może go dobiję na przykład Sonic Boomem. Myślę, że powinno wystarczyć. Tak, zgadza się. No i dwieście expa. No i na jeszcze jednym pok- O, Fearow. No Fearow to już jest coś ciekawego. Na poziomie dwudziestym. Myślę, że też powinien szybko się złożyć, aczkolwiek jego ataki będą nieco silniejsze. No nie na tyle, żeby mogły zagrozić Magnemite'owi, ale przynajmniej Magnemite dostanie sporo expa za tą walkę, podejrzewam. No w końcu przeciwnik jest całkiem dość silny, no tylko niestety trafił na takiego, a nie innego Pokemona, który ma jego ataki daleko gdzieś. No zobaczmy, ileż expa za to będzie, że prawie siedemset. Bardzo ładnie. No, też kolejny pół levela. Bardzo ładnie. Tylko tak, tu jest y, jakiś jegomość, a tu mamy T M trzydzieści cztery. Czym jest T M trzydzieści cztery? Pytanie zasadnicze. Nie tutaj, tutaj. T M trzydzieści cztery to jest Swagger. Aha, dobra. Nie jestem zainteresowany. Śmigamy dalej. Widzę, że odcinek już jest dość długi, jak na Pokemony, ale no nic na to nie poradzę. Tak. O, Rare Candy. To jest bardzo fajne, z tego co pamiętam, po prostu mm, dodaje poziom Pokemonowi. To jest fajna sprawa, zwłaszcza jak już levelowanie jednego level, levelowanie levelu. Jeżeli zdobycie jednego poziomu kosztuje parę godzin ekspienia, to wtedy bardzo szybko można czymś takim podnieść. Wprawdzie niewiele, ale zawsze coś. Dobra, spadamy tu, tu mamy kolejnego jegomościa, który będzie chciał walczyć. Marynarz jakiś taki śmieszny. Dwa piksele zamiast oczu. No dobra, co tu kolega sobą reprezentuje? No reprezentuje biedę, widzę. E, Poliwhirl na dwudziestym. Mm, mam nadzieję, że Magnemite jako Pokémon stalowy jest odporny na ataki takie typowo siłowe. No joj, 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 to jest niefajne. Zobaczmy, jak Poliwhirl sobie poradzi z takim atakiem. Nie jest źle. Muszę tylko podleczyć oczywiście Magnemite'a, e, bo troszeczkę mu się oberwało. Nic nie szkodzi. Jest już full życie. Eee, no, Double Slap widzę niewiele robi.
A, no pięć razy mnie zdzielił, no dobra, siedem punktów życia poszło w pizdu. No ale ta Thundershockiem podejrzewam, że ten po Poliwhirl jak oberwie, to już niestety zejdzie z ze sceny walki. Z pola walki, tak, zgadza się, dziękuję. pięćset. Ach, prawie level, ale nie level, szkoda. Dobra. Co tu masz, kolego? Ether. Dobra, może się przydać. Wbijamy się tu na górę. I na górę. I tu mamy jeszcze, jeszcze, jeszcze jednego kolegę. No dobra. No jak kolejnego, to kolejnego. Ernest. Ernest ma Machopa. Pokemona walczącego. No właśnie, może bym sobie takiego jakiegoś skombinował skądś, co? Mogłoby to mi się całkiem może i przydać. Zobaczymy, jak Machop... A właśnie, na Machopa nie, nie jest... Yy... Wow! Yy, dobra, to jak tak to ma wyglądać, to może Butterfree. Wprawdzie Butterfree też pewnie do, o, mocno oberwie, ale może przynajmniej uda się go, nie wiem, zatruć, uśpić, cokolwiek. A widzisz, to nie jest zbyt efektywne, a ja mogę użyć na niego Confusion, żeby przy okazji sam może się uderzył. No i Confusion widzę, że jest bardzo skuteczny. To kurczę, no szkoda było Butterfree, bo Butterfree jest dobra na Pokemony walczące. A Pokemony walczące, no też są, jakby nie patrzeć, dość silne i mogę ich nieco spotkać na swojej drodze. E, nie zmieniam, musiałbym leczyć e, Magnemite'a, a no nie bardzo mi się chce, a to też są Pokemony walczące, więc miejmy nadzieję, że Confusion na nich tak samo dobrze zadziała. No, jednak nie do końca. Ale po, Poliwhirl jest confused. Bardzo dobrze. No i jeszcze trochę się sam zabiję. Przez ten czas mam czas, żeby uleczyć yy, właśnie Magnemite'a i wystawić go do walki zaraz. No, Water Gun może Butterfree niestety zaszkodzić. Nawet nie. Dobra, to wystawiamy Magnemite'a, niech sobie leveluje. Okej. No i tutaj Bubble raczej nic strasznego Magnemite'owi nie powinno zrobić. Eee, znowu Water Gun też raczej nie zaszkodzi. A jest dość silny, ale Thundershock powinien zażegnać niebezpieczeństwo ze strony Poliwhirla, zgadza się.
No dobra, i Butterfree dostaje trochę expa. No i Machop, tak, zmieniamy Machop. Jest Machop, to używamy Butterfree i myślę, że w tym momencie e, ostatniego trenera tutaj już się pozbędziemy i będziemy mogli udać się do liderki gymu. Dziękuję bardzo. Machop się powinien złożyć bardzo radośnie, a jednak nie do końca. No low kick też specjalnie tu nie, nie, nie wyrządził jakichś strasznych szkód, także Machop się teraz składa. Butterfree dostaje nieco expa. Dziękuję, było bardzo miło. Wiem, jestem arcypotężny i w ogóle. Super Repel też się może przydać. No i mamy liderkę gymu. A, dowiadujemy się, że Pokémon, który zwykle tutaj rozświetlał e, ten szczyt latarni morskiej, niestety się pochorował i muszę zdobyć lek. Dobra, zdobędę ten lek, ale już w przyszłym odcinku, bo ten już i tak wyszedł pierońsko długi. osiemdziesiąt osiem na szesnaście, powoli rośnie. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!